Czym się panu kojarzy feminizm?
Lesby.
Witam w programie Ulica Mówi. Dzisiaj jesteśmy na warszawskich ulicach i sprawdzamy skojarzenia warszawiaków ze słowami feminizm i gender. Dowiemy się, czy warszawiacy boją się gender i czy feministki jeszcze mają o co walczyć. Z czym się paniom kojarzy feminizm?
No, z kobietami na pewno.
Z jakimi?
<laughs> Takimi silnymi.
A czym dla pani jest feminizm?
No, radzeniem sobie we współczesnym świecie samej, bez pomocy mężczyzn na pewno. Chociaż mój kolega powiedział ostatnio, że feminizm kończy się z wniesieniem szafy na trzecie piętro.
To była dyskusja wtedy.
Więc...
<laughs> Znaczy uważam, że dobre jest na przykład to, żeby kobiety zarabiały tyle samo na takich samych stanowiskach. E, ale dokładnie się nie interesuję, do czego dążą, więc...
Z czym się panu kojarzy feminizm?
Z teorią Judith Butler.
Czym dla pani jest feminizm?
No takim aktualnie modnym prądem, powiedzmy quasi-filozoficznym.
Tylko prądem, czy nie ma nic ważniejszego?
Bo
Czy kobiety jeszcze mają o co walczyć?
No, wydaje mi się, że akurat feminizm to nie jest y, metoda na to. Kobiety wywalczyły i tylko trzeba korzystać z tego, z tego, co już wywalczyły sufrażystki. I co, wy, no, i co jest po prostu w prawie zapisane. W zasadzie nie ma żadnych ograniczeń, ale jak ktoś wymyśli sobie coś, jakąś ideę fix, może o nią walczyć.
Dzień dobry, z czym się panu kojarzy feminizm?
Z niczym dobrym, na pewno.
Dlaczego?
Słucham?
Dlaczego?
Znaczy ja uważam, że y, prawda zawsze jest pośrodku. I fem, feminizm ciągnie w jedną stronę, a może nasza męska część w drugą stronę. Myślę, że to prawda leży jak zawsze pośrodku.
Feminizm z odważną kobietą, która walczy o swoje prawa.
Z jakimi kobietami? Uważam, że to są kobiety, które trochę nas oczerniają. Troszeczkę.
Z czym się pani kojarzy feminizm?
Z kobiecością, z niezależnością, z byciem odpowiedzialną sama za siebie, za bycie silną kobietą.
Z czym się panu kojarzy feminizm?
Z kilkoma rzeczami, oprócz oczywiście kobiet, które tam walczą o swoje racje, to także z pewnym takim wykrzywieniem społecznym troszeczkę i lansowaniem się na siłę.
Feminizm z wolnymi kobietami, pewnymi siebie?
Uważam, że feministki nie mają racji i kłócą się o bezsensowne rzeczy, zamiast pogodzić się z tym, kim są i zaakceptować swoją kobiecość i być piękne w tym, kim są.
A nie bez sensu szukają czegoś innego.
Nie wiem, ten ruch Femen, ta organizacja walcząca, jakieś skrajne upodobania, walka o kobiece prawa.
Pierwsze skojarzenie to jest e, obrona praw kobiet.
I raczej pozytywne czy negatywne skojarzenie?
E, negatywne, zdecydowanie. Aczkolwiek mówię, ja się nie posługuję takim pojęciem.
E, Z kobietami, którzy, które e, są, mają jaja. Sam feminizm jest okej według mnie, ale jak ktoś e, przesadza, więc nie chce, e, nie pragnie równości, tylko e, e, żeby kobiety były nad mężczyznami, no to już nie jest okej.
Z czym się paniom kojarzy feminizm?
Z kobietami.
To jest raczej pozytywne czy negatywne określenie?
Pozytywne.
Jak najbardziej.
Czym dla pani jest feminizm?
E, równością.
Z czym się panu kojarzy feminizm?
Z kobietami.
Z jakimi?
Stanowczymi, um, mającymi swoje zdanie zdecydowanie. Lubię takie kobiety.
Gender? Nie wiem. Co to jest?
Nie wiedzą państwo, co to jest. Dziękuję bardzo.
Tyle przeżyłem, ale naprawdę.
Niech pani łaskawie zapyta się tej pani z Solidarnej Polski, im jej nazwisko zapomniałem. Taka nieduża, biała, posłem nawet jest, nie wiem dlaczego, kto ją wybrał. Się kojarzy gender? No z idiotyzmami, te, które, te, te, które, ci, o których na ten temat mówią.
Absolutną histerią części społeczeństwa, szczególnie kleru i, i niektórych takich, no, nie chcę być złośliwa, bo starsza, starszą panią jestem, bigotek.
ja
Źle się kojarzy, ludzie nie rozumieją pojęcia tego, nie mają zielonego pojęcia i to jest, to jest w ogóle, to jest śmieszne, no. Po prostu śmieszne.
Nie wiem, z czym się kojarzy gender.
Pierwsze skojarzenie, które przychodzi do głowy. Nie wiem. Z czym się panu kojarzy gender?
Aferami w telewizji i nie tylko, w prasie. Proszę pani, no jest to, krótko mówiąc, problem, który interesuje wielu ludzi, ale nie każdy ma właściwy na ten pogląd, krótko mówiąc. Jest to próba ustawienia pewnych zdrowych relacji pomiędzy mężczyzną a kobietą. Idea, problem, który jest oczywiście problemem pozytywnym, jest to sensownym, natomiast samo to pojęcie stało się przyczyną do wielu nieporozumień.
Gender?
O, takie wyzwolone kobiety.
Znaczy, nie wiem, dla mnie to już jest trochę... E, znaczy, nie mam nic przeciwko temu, jeśli ktoś e, E, uważa, że e, chce sam określić swoją płeć, jak najbardziej ma do tego prawo, takie jest moje zdanie. E, nie wiem, czy zmierza to wszystko w dobrym kierunku, ale o tym się przekonamy dopiero za parę lat.
Jest to ideologia, która w pewien sposób no, posunęła się troszkę za daleko w interpretacji, że tak powiem, e, następstw społecznych płci i za głęboko wchodzi w naturę człowieka po prostu. Stara się zmienić to, co w sumie jest, że tak powiem, wrodzone.
Gender też kojarzy mi się z równością.
I też pozytywnie.
Tak, ale bardziej, z, ale bardziej z płcią, tak.
płeć,
Mhm. Równość, równość chyba w ogóle ludzi i płci przede wszystkim.
Mhm.
I brak uprzedzeń, to chyba też chodzi o to, prawda? Żeby nie mieć uprzedzeń e, takich społecznych, czy ról społecznych, czy... czy...
Walczenie może z, ze stereotypami.
Chyba tak.
Takimi bardzo zakorzenionymi.
No tak, taka nauka.
Teorię gender, no to jakaś zabawa, śmiech po prostu, no śmie śmieszne to jest dla mnie. Jeśli... Nie no, negatywne, bo ktoś sobie wymyśla coś po prostu, jakąś teorię i dla mnie to jest dziwne.
No matko boska. <laughs> Mi się z dżemem skojarzyło.
To jest, no nie, nie do przyjęcia. Do tej pory nic takiego nie występowało i wydaje mi się, że chyba nie ma takiej potrzeby, żeby teraz o tym nagłaśniać i jakieś takie sztuczne zamieszanie robić. Takie mam odczucie, także jeżeli to jest oczywiście to...
Czym nam się kojarzy gender?
Pierwsze skojarzenie.
Yy, pierwsze skojarzenie? Ja nic. Mi się z niczym tak szczerze nie kojarzy.
Też nic.
Z płcią po angielsku. Z angielskiego płeć.
Nazywam się Katarzyna Wilkołaska-Żuromska, pracuję w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich w Zespole Prawa Konstytucyjnego i Międzynarodowego, a w ramach tego zespołu pracuję w Wydziale Prawa Antydyskryminacyjnego. W Wydziale zajmuję się między innymi problemem dyskryminacji ze względu na płeć i na orientację seksualną. W związku z tym rozpatruję skargi, odpisuję na skargi obywateli, którzy skarżą się na nierówne traktowanie ze względu na płeć i właśnie orientację seksualną. W ramach moich obowiązków jest także analizowanie różnych raportów, badań z Polski i z Unii Europejskiej właśnie w tym obszarze. Co do skarg obywateli, którzy się skarżą na nierówne traktowanie bądź wskazują na właśnie słowo gender, większość z nich nie rozumie w ogóle tego pojęcia i wskazuje na przykład na, na popularną teraz, popularne pojęcie ideologia gender, które tak naprawdę nic nie znaczy, ale obywatelom głównie kojarzy się to na przykład ekstremalne przypadki, seksualizacja dzieci, czy zmiana płci, kto, Prawo do zmiany płci dla, dla każdego i, i w jakimkolwiek przypadku. A gender, przypomnijmy, pojęcie to oznacza płeć społeczno-kulturową, czyli czym to się różni od płci biologicznej? W pojęciu gender mamy różne składniki, czyli na przykład jak dana płeć się na przykład ubiera, jak się zachowuje, jakie są oczekiwania społeczeństwa w stosunku do danej płci. Tylko to zależy też od danej kultury, danego czasu, w którym te płci funkcjonują, czyli epoki historycznej, ale też i religii. Natomiast płeć biologiczna jest to tylko wygląd fizyczny i zachowania seksualne. Natomiast normalne społeczeństwo nie orientuje się w ogóle w tym, co tak naprawdę znaczy gender. O pojęciu gender w właściwym pojęciu mogę usłyszeć tylko na konferencjach takich eksperckich, ludzi, którzy rzeczywiście się tym, tym zajmują. Odnosząc się do pojęcia feminizmu, czyli emancypacji kobiet i rownouprawnienia kobiet, ale też yy, większego udziału kobiet w różnych obszarach życia społecznego, w których na przykład mężczyźni dominują, jest całkiem inny stosunek niż do pojęcia gender, ponieważ feminizm, pojęcie feminizmu istnieje już prawie dwieście lat, więc społeczeństwo zdążyło się już do niego przyzwyczaić i mniej więcej wie, o co chodzi, czyli to chodzi o równe prawa kobiet i mężczyzn, które są prawo do równego prawa dla kobiet i mężczyzn jest zawarte zarówno w Konstytucji, jak i różnych innych aktach prawa obowiązującego zarówno u nas w kraju, jak i w Unii Europejskiej. Więc przez tyle lat ten temat już nie jest tak kontrowersyjny, jak obecnie temat poruszany na temat pojęcia gender.